Kiedy kleszcze stają się aktywne? Oczywiście zakładamy, że w czasie zimy kleszcze nam nie zagrażają, ale jeśli ta zima wygląda podobnie jak można powiedzieć teraz, to niestety możemy być narażeni właśnie na te niebezpieczne kleszcze, na ten niebezpieczny kontakt z kleszczami. Ponieważ trzeba pamiętać, że kleszcze stają się aktywne już powyżej 4 stopni Celsjusza. Więc wystarczy kilka stopni na plusie, żeby kleszcz po prostu się aktywował. I gdy mamy takie łagodne zimy jak obecnie, to niestety to zagrożenie ze strony kleszczy jest bardzo wysokie. Musimy zdawać sobie sprawę, że to nie jest tak, że kleszcze stają się aktywne dopiero kiedy ta temperatura jest naprawdę zdecydowanie wyższa. Nawet na przykład kilkunastostopniowa. To niestety tak nie wygląda i już 4, 5, 6 stopni to temperatura, kiedy ten kleszcz może się, można powiedzieć, aktywować i może już stanowić realne zagrożenie dla nas oraz na przykład dla naszych kotów, czy też dla naszych psów. Dlatego musimy o tym pamiętać, dlatego musimy zdawać sobie sprawę, że ta aktywność kleszczy to nie tylko wiosna, lato i wczesna jesień, ale też inne, można powiedzieć, pory, kiedy to te kleszcze mają wystarczające, optymalne warunki, żeby umożliwić im aktywność. Więc temperatura przekracza 4 stopnie, kleszcze mogą się już uaktywnić. Musimy zdawać sobie sprawę, że kleszcze poniżej tych 4 stopni Celsjusza zapadają w taki letarg, na przykład oczywiście przesypiając ten dla nich niekorzystny czas w ściółce leśnej, czy też ogólnie w ściółce. Musimy też pamiętać, że te kleszcze to nie tylko obrzeża lasów, ale też spotykane są na łąkach, na drogach takich, można powiedzieć, polnych, ale też oczywiście w pobliżu zwykłych dróg, też w parkach, w ogrodach. Więc możliwość spotkania kleszcza jest bardzo prawdopodobna właściwie wszędzie tam, gdzie mamy jakąś trawę, gdzie mamy wysokie trawy, lasy liściaste, czy też jakiekolwiek inne formy, <laughs> można powiedzieć, roślinności. I czy to będzie miejski park, czy to będzie jakaś łąka, czy też ogród, ogródek działkowy, to tam wszędzie z reguły te kleszcze mogą występować. A kiedy właśnie połączymy to z tym, że powyżej 4 stopni Celsjusza już mogą stać się aktywne, to niestety ten okres, kiedy mogą być aktywne, bardzo mocno nam się wydłuża. Oczywiście kleszcze też w czasie na przykład lata są aktywne, kiedy te warunki dla nich są optymalne. Więc kiedy ta temperatura jest nie aż tak wysoka i można powiedzieć, kiedy to słońce nie praży tak mocno, nie świeci tak mocno, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę, że kleszcze są najaktywniejsze właśnie od godzin rannych do przedpołudnia, do momentu, kiedy ta temperatura bardzo wzrośnie, oraz później się znowu stają bardziej aktywne od godziny 16, 17 do późnego wieczoru.
Właściwie do zmroku. Tylko że niestety, kiedy wyczują ofiarę, kiedy wyczują po prostu zwierzę, które można wykorzystać, to czy to będzie południe, czy to będzie wysoka temperatura, czy też inne warunki, które można powiedzieć im nie sprzyjają, to jednak to prawdopodobieństwo, że nas ten kleszcz złapie, też jest na bardzo wysokim poziomie. Więc właściwie można powiedzieć, że aktywność kleszczy jest bardzo wysoka przez większość część roku. Oczywiście w czasie zimy, kiedy ta temperatura jest niższa, ale na przykład już kilkustopniowa, dajmy na to 7-8 stopni, to te kleszcze już mogą być aktywne, ale ich aktywność jest niższa niż kiedy ta temperatura jest na przykład kilkunastostopniowa, czy też wynosi 20 kilka stopni. Jednak to zagrożenie już się pojawia i już na przykład w przypadku naszych zwierząt musimy na te kleszcze uważać. No ale oczywiście uważamy na początku na siebie i pamiętajmy, że na przykład teraz, kiedy te temperatury przekraczają plus 5 stopni, też jesteśmy niestety zagrożeni. No ale może już nie przedłużajmy. Wiemy, że te kleszcze potrafią być aktywne, kiedy ta temperatura przekroczy 4 stopnie. Tu też dużo zależy od rodzaju kleszcza, od gatunku. No ale tak zakładajmy, że 4 stopnie, oczywiście Celsjusza i powyżej zera, to już moment, kiedy ten kleszcz może się aktywować. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.